Jak wiemy, większość środków finansowych, o których mówimy, pochodzi po prostu z Unii Europejskiej. To są fundusze europejskie, które były gdzieś negocjowane, projekty były negocjowane dwa tysiące szóstym, dwa tysiące siódmym. Te ograniczenia, o których mówimy w zakresie działania osiem trzy, były tak naprawdę one wypływały z polityki Unii Europejskiej, która zwraca uwagę na zjawisko wykluczenia cyfrowego i Komisja Europejska mówiła coś w tym kierunku, ponieważ wszystkie kraje to robią, stwierdziły, że to są nasze wspólne cele, to mamy walczyć z tym wykluczeniem cyfrowym. Więc i tutaj Polska przedstawiła taki, a nie inny, taki inny, nie inny projekt. Poza tym, no nie wiem, regulacje rynku telekomunikacyjnego. To też są na poziomie unijnym, ogólne reguły są tam ustanawiane. I chciałbym zwrócić uwagę na to, że my w tej chwili mówimy o jakiejś perspektywie kilku lat i modelu inwestycyjnym na najbliższe kilka lat, ale w przyszłości nowa perspektywa finansowa będzie już od dwa tysiące trzynastego roku. Powiedzmy, znowu będziemy mieli pewien czas, kiedy będziemy musieli się dotrzeć, poznać, wymyślić inne rzeczy. Natomiast projekty na lata, powiedzmy dwa tysiące trzynaście, czternaście do dwudziestego będziemy musieli już niedługo wymyślić. I z tego powodu myślę, że, że powinniśmy my patrzeć także w dłuższej perspektywie. Może to nie jest akurat dla samorządów najważniejsza rzecz, natomiast administracja musi się bardzo wsłuchiwać w głos, co będzie sensowne. Ale też chciałem zwrócić uwagę, że w tej chwili mniej więcej już wiemy, na co, jakie będą właśnie te ograniczenia unijne, co Unia będzie mówiła, że może być finansowane. I tutaj zwróciłbym uwagę, że będzie prawdopodobnie bardzo dużo, duży nacisk właśnie na naszą działkę, czyli na sprawy społeczeństwa informacyjnego, cyfryzacji i szczególnie infrastruktury. Z tym, że to, co w tej chwili widzimy w dokumentach, to będzie również unowocześnianie, a może nawet przede wszystkim unowocześnianie istniejącej infrastruktury. No jak dotychczas mieliśmy budowanie nowej, to w przyszłości będzie unowocześnianie istniejącej. I też mówiąc o modelach na przyszłość, które jakby dla nas, dla administracji będą ważne teraz, bo teraz będziemy robić te działania. Powinniśmy, powinniśmy patrzeć, jak może wyglądać model za siedem lat.